Zostań do końca, bo dzisiaj pokażę Ci we vlogu, co może dla Ciebie wygenerować sztuczna inteligencja. I jest to naprawdę mega, <laughs> mega. Jak sobie pomyślę, że kiedyś człowiek się musiał męczyć z takimi rzeczami, jak bardzo jesteśmy dzisiaj w stanie zaoszczędzić swój czas na generowaniu chociażby treści do social mediów, ale nie tylko, bo AI może Ci się przydać do wielu, wielu różnych zadań w Twojej pracy. Jestem ciekawa swoją drogą, czy pracujesz już, czy wykorzystujesz ją, czy jeszcze nie. Ja przy okazji szkoleń dla siebie zaczęłam <laughs> szkolić innych z tego tematu, więc jeżeli chcesz u siebie w firmie na przykład poprowadzić takie warsztaty, jak wykorzystywać AI, zapraszam, mogę pomóc. Jeżeli działasz jako freelancer czy freelancerka, to również jestem w stanie Ci pokazać, co możesz zrobić i w jaki sposób. No a to, czym się chcę z Tobą dzisiaj podzielić, bo byłam oczywiście na kolejnych zajęciach z Mirosławem Skwarkiem.
To jest inwestycja. Więc zadaj sobie pytanie, ile jesteś w stanie zaoszczędzić na pierwszym kroku do wolności i na odzyskaniu wolności w swoim życiu.
I ponieważ większość tych treści była już dzisiaj dla mnie znana, więc w ramach takiej powtórki osłuchiwania się z tematem sobie korzystałam, to w międzyczasie postanowiłam sobie potestować trochę te narzędzia, które mam. No i teraz uwaga, popatrz, popatrz, co się wydarzyło. Swego czasu tworzyłam e-booka z surowymi przepisami. No i on tak został, szczerze mówiąc, w fazie tworzenia. I teraz uwaga, moje zdjęcia no nie wyglądały tak dobrze jak te, które tutaj są wygenerowane przez sztuczną inteligencję. No zobacz, to sałatka z buraka, no przecież ja bym tego w życiu tak nie sfotografowała, a jakbym chciała fotografa, żeby tak to ogarnął, to trzeba byłoby zapłacić miliony monet <laughs> za takie zdjęcie. Te sałatki wspaniałe generowało mi akurat Graphic AI, a teraz jeszcze jeden bajer. I to już na bezpłatnej wersji nawet czatu GPT. Udostępniłam mu napisy do nagrania, mojego nagrania z YouTube'a. No i na tej podstawie zażyczyłam sobie, żeby mi w 10 punktach napisał streszczenie wideo. I uwaga, uwaga, tu jest dużo, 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 dużo treści, która się tam przemielała. O, a tu dostałam dwie alternatywy. Proszę bardzo, streszczenie filmu na podstawie dostępnych napisów. Proszę, wprowadzenie do tematu, prosta zmiana, która może wpłynąć na wyniki, poziom energii, zwiastun treści, zapowiedź jednej prostej zmiany, która będzie omawiana w dzisiejszym live. Proszę, dalej gdzieś tam. Propozycja eksperymentu, zachęta do eksperymentowania z wydłużeniem okna żywieniowego i wprowadzenia surowych owoców. Czy to nie jest genialne?
Sztuczna inteligencja streści Ci Twoje filmy, które masz na YouTubie i możesz z tego zrobić na przykład post na Facebooku. Proszę bardzo, a tu jest druga opcja, ale w ogóle ekran się odświeża. O raju. A tu jest druga wersja, czyli dostałam dwie wersje jeszcze. Proszę, prowadząca wita widzów, zapowiadająca zmianę wpływającą na wyniki. Tam dalej. Przejście do tematu głównego. Dlaczego niektóre nawyki żywieniowe, szczególnie śniadanie, mogą wpływać negatywnie na energię i koncentrację. Bach. 5. Krytyka tradycyjnego śniadania, które może powodować uczucie ociężałości i konieczność picia kawy.
I jak Ci się to podoba? Genialne narzędzie, czyż nie? Jak jeszcze bardziej wykorzystywać AI? No oczywiście jest mnóstwo, mnóstwo sposobów. Może Ci tu będę jakieś zdradzać. Daj znać, czy Cię to interesuje. Jeśli tak, zostaw komentarz. Dodaj film do ulubionych, zapisz sobie na później, żeby sobie tam te prompty pospisywać, bo one są bardzo istotne. Pisanie promptów jest istotne. Ja się też w tym obszarze edukuję, także jeżeli potrzebujesz wskazówek, jak to robić u siebie, to zapraszam również na konsultacje, gdzie stworzymy takie prompty dla Ciebie i dla Twojego biznesu. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!